OK, i tamty pojeżdżał koncerteza ogółu na zatynał. pan, że po każdym meczu wyciąga wnioski. Jakie zatem zostały wyciągnięte po spotkaniu z wyspami owczymi? Co chciałby pan, żeby zmieniło się w naszej grze? u senior u jest Już to przekazałem zawodnikom. Oczywiście to nie był łatwy mecz. Dziś już takich nie ma. Rywal bardzo mocno się bronił, zamykał blisko bramki. Piłkarze wyszli na ten mecz po porażce z Mołdawią. Ta porażka zabolała wszystkich Polaków, ale bolała też piłkarzy. Stąd była w naszej grze duża niecierpliwość. W pierwszej połowie mogliśmy wiele rzeczy zrobić lepiej. Ale podobało mi się nastawienie zawodników, wola zwycięstwa. To były dobre strony, podejście do tego meczu i koncentracja. Być może kibice oczekiwali innej gry, ale dla nas najważniejsza była wygrana. A że nie przyszła ona łatwo? Dziś nikomu nie wygrywaliśmy. Się łatwo. Czasy pogromów słabszych zespołów różnicą wielu bramek już minęły. Ale gdybyśmy takie podejście, taką ambicję zachowali do końca meczu w Mołdawii, dziś bylibyśmy w innej sytuacji. Mielibyśmy na koncie jedno zwycięstwo więcej zamiast porażki, która bardzo ciąży. Podsumowując, były rzeczy pozytywne, było kilka gorszych elementów, ale najważniejsze była wygrana. Wygrane napędzają zespoły i mam nadzieję, że teraz przed nami kolejne zwycięstwa. Nie pytam o nazwiska, bo i tak mi pan nie zdradzi, ale, czy ma pan już w głowie gotowy skład na to spotkanie? I czy będzie on się mocno różnił od tego z Wyspami Owczymi? To będzie inny mecz całkowicie. Są osoby, które uważają, że każdy mecz powinien być rozgrywany tym samym składem i w taki sam sposób. A to nie tak. Każdy przeciwnik jest inaczej zorganizowany na boisku. Albania nie ma nic wspólnego z Wyspami Owczymi. Wyspy Owcze ustawiły się dziesięcioma piłkarzami za linią piłki i czasem tylko kontratakowały. To byli zawodnicy bardzo silni, atletyczni. Albania jest zupełnie inna. Ma piłkarzy o innej charakterystyce. Takich, którzy chcą mieć piłkę przy nodze, chcą atakować. To na pewno będzie bez porównania bardziej otwarty mecz. Tym bardziej, że oba zespoły bardzo chcą wygrać. A skoro to będzie całkiem inny mecz, to i nasz skład będzie nieco inny. Wygraliśmy z Albanią u siebie, ale teraz gramy na wyjeździe. Czy na swoim stadionie ze wsparciem swoich kibiców Albania jest drużyną trochę inną, sporo lepszą? Tak, ale przecież nie tylko Albania. Polska też jest groźniejsza w domu. Więc to nie jest kwestia akurat Albanii. Znamy atmosferę, jaka jest tutaj. Polska niedawno grała z Albanią w eliminacjach. Ale mamy dobrych, doświadczonych piłkarzy, którzy już grali wiele meczów w tak gorącej atmosferze. Nie ma niebezpieczeństwa, że to ten aspekt zadecyduje o wyniku. Znamy jakoś rywala. Wiemy, że to zawodnicy bardzo waleczni, którzy zawsze szukają zwycięstwa. A my musimy odpowiedzieć tym samym, takim samym nastawieniem no i zagrać dobrze w piłkę. I w ofensywie, i w defensywie. Zawsze powtarzam, że w futbolu tak naprawdę najważniejsze jest to strzelać i nie tracić goli. Jeśli nie stracisz gola, już jesteś bliżej wygranej. Ale to oczywiście nie znaczy, że mamy zagrać tak jak Wyspy z nami: głęboko w defensywie i tylko czasami kontratakować. Nie, to by nie zadziałało. Nós devemos retratar esse jogo normal, já que normalidade do que é, do que é este jogo.